Witajcie, z tej strony AdiX i witam was w następnym odcinku Od 0 do Challengera. W tym odcinku zdecydowaliśmy stryhardować. Wziąłem Tarika i Riven. Musimy, jak powiedziałem w ostatnim odcinku, wygrać te 5 pierwszych. Jest to już czwarta gra, także ta gra jeszcze jedna i powinniśmy dostać diament. I dalej to już będziemy używać inne strategie do osób, którzy bardzo nie lubią, jak gram dalej tym Tarikiem.
Ale ona jest strasznie ładna w tym skinie, podoba mi się. Mógłbym mieć taką.
Ma, zobacz na ten, zobacz na jej pasywkę, tak fajnie lata kółko.
To jest legendary, co nie?
Nie, to jest zwykłe, za 900.
Tak?
No.
Tak.
To ja ją kupię.
Faza. To jest miazga po prostu. Ja też tak patrzę się i za 900 mówię, okej, dobra, bierę.
Ale jest straszna ładna.
Patrz, takie fajne jej lata wokół ręki.
Kupiłeś ją?
Czk, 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 ta.
To ja też ją kupię.
Przecież nie ukradłem.
Ja nie chcę wydawać RP na Lola, więc...
Ja tu kurde wydaję.
Kasy na Lola.
Grubo.
Ja tylko raz kupiłem RPG za chyba 43 tam złote czy coś takiego.
Ja też często z Esli mam, ale tak to czasem jak wyjdzie taki ładny skin, to trzeba.
A no.
Ja mam głównie z takiego czegoś, co kiedyś robiłem w trzecim sezonie.
A, takie coś, to ja się domyślam, co to było.
No.
A, cholera.
Pomaganie kolegom słabszym.
Pomaganie słabszym kolegom, dokładnie.
Dokładnie.
Bezinteresowne.
W ogóle ja nic za to nie brałem, tak.
No.
Tak mnie poprosili to. No dobra.
No, to było za darmo, oni po prostu ci dawali prezent, nie?
Daj mi pasy do konta. No, może mi tam kiedyś prezent za to wyślesz czy coś.
No, dokładnie, wiesz, tak w ramach tej wdzięczności.
W ramach, no. Możesz mi tam kupić. Random gifta. Raz mi kolega se...
Wiesz?
W ogóle ja tak ostatnio patrz, kiedyś jeszcze, nie? Tak w ogóle kolega mi tak for no reason stary przesłał ten.
Mhm.
Przesłał gifta. Aha, ona nie ma stuna, ja dodżuję stuna, stary. <laughs> Lieska mi przychodzi na linię, ja dodżuję stuna, ona Q mi puszcza. Są tak beznadziejnego skina. Pierw dostałem do Riven i do Corkiego. Dwa do Nautilusa z tego dostałem.
No.
Uwaga, bo wchodzi na topa Morgana. Uciekajcie.
Okej.
Chodzi ci o te gifty?
Ta.
No ja takie gifty chujowe dostałem, że już nigdy jej nie kupię. O kurde.
Ja też schodzę, jakby co. Ja dostałem dwa do Nautilusa, jednego legendarnego. Możemy coś
O.
Nie, nie, nie.
porobić?
Nie.
Do kogo legendarnego dostałeś?
No, za 1300, nie? Dostałem, to nie jest legendarne, ale...
Ja dostałem najtańsze dwa skiny do Gravesa i do Karthusa Posąga. No, fajnie, że nimi w ogóle gram.
Ja dostałem dwa do Nautilusa, do Riven <laughs> najwyższego skina i właśnie do Corkiego. Też najwyższego.
Ma to jak gifty. Ciekawe, czy ktoś dostał ultimate'a.
Zobaczcie.
Ta, mnóstwo ludzi się chwali.
Tak, u mnie mój znajomy chyba 11 giftów kupił i jeden dostał do Nocturna legendarny. I reszta takie średnie.
Mój kolega dostał pogodynkę Janę.
O! Nice.
Trzeba by coś na dżunglę zejść, żeby ta elitka się tak nie farmiła.
Ja idę. No, ja idę po alterę. <sighs> Dobra.
<laughs>
Taka jakaś spokojna ta gra. Niedobrze, że dają się Renektonowi farmić.
Wziąłem plusa jakby co. Ja porobię naszą dżunglę, bo to jest fajna sprawa. Linia mi się przyje, to mogę sobie dżunglę porobić.
No, ja mu na plecy wbiegnę.
Tylko teraz uważajcie na Morganę, bo ona mi linię spuszczała, nie?
Dobra, ucieka. Uciekamy. No nie, trafiła.
O kurde, padniecie.
O,
Ja pierdzielę ten kokon.
Uciekaj, AdiX, jak możesz.
No. Kuźwa.
szkoda. To jest Renekton, to jest postać taka denerwująca.
No. Mała.
Dla mnie to jest ban na tą mapę, jak nie pikujesz.
O.
Renekton?
Właśnie mówię dlatego, żebyś uciekał. Sowat.
Dobre, <laughs> dobre bruki.
No ale to jak dużo mi nie da.
Może to przeżyjesz.
Ignite jeszcze.
A, Ignite. Renekton piąty.
Nie no, trzeba inaczej to rozegrać. <clears throat>
No, myślę, że Lighta mam lepszego. Ups, muszę się flashnąć. Dostał parę stunów.
Uważaj na SSS.
No late game tak. Chociaż ten Renekton się feeduje, będzie i tankowy damage robił, to jest najgorsze w nim.
No.
Jeszcze dostanie od Morgany tarczkę, to w ogóle.
Ale jak Riven dostanie ten, to nie będzie źle.
No, zobaczymy, jak to będzie.
Jak złożysz już tłuczek i ten drugi item, to będzie spoko. Ja już mam szóstkę, jakby co.
Ja mam zaraz piątkę.
Ja mam 3,5. Opa.
Ale patrz na jego CS, a na nasze w sumie.
A no teraz...
No, ja mam duże stresy, bo ja to...
A dziwne, bo on miał Renekton mniej więcej równe z tobą. Teraz tak przestał lasthitować. Przez 2 minuty.
Ale jakby co to...
Jak coś, to ubezpieczaj nam tyły Gragasem tutaj, zaraz mogą wjechać.
Kurde. Ja tam many mam strasznie mało. Czekam na plusa, ale on się nie pojawia. Morgana ma szóstkę, teraz to przestanę.
Dobra, chodźmy tam wziąć altar.
Chodźcie na ich altera. No, no.
Ja mam strasznie mało many, ja nawet mi na komo nie starczy. Tak myślę.
To nie, no możesz trochę.
Okej.
Functional and stylish.
O.
O cholera, dlatego mówię. AdiX, uciekaj!
Tak. Ile crowd kontroli.
Opal
O, trochę ich mają.
No, trochę.
Uważaj, Renekton. O.
Ja wiem, easy, easy.
Ruby for vigor.
Pomogę ci.
O, dziękuję.
Ja się cofam.
With clarity.
Kurde, zawsze jak szukam itemu, to go nie ma.
Poczekaj chwilę, bym trochę expa dostał.
Sapphire for
A, okej.
Albo nie, w sumie złożę Zonię pierwszą.
Dobra już. Jestem do tyłu z levelem.
Ale nawet spoko farmę, więc nie jest tak źle.
Dobra, dżungla szybko.
Emerald for insight.
Ups. Ja, krzaczora.
Co by to na początku kupić? Dobra. Lecę w to.
Ta tarcza jest przesrana od Morgany.
For vigor.
Dobra, jakoś się odrabiamy.
Eliska jest tutaj.
Brilliantly.
Musimy się mocno nafarmić, ja potrzebuję Zonię, żeby unikać Morgany. Tego Renekton jest problemem, on jest strasznie wkliknięty.
Jak oni są tam?
Jeszcze idzie wad...
Kurde!
Sapphire.
Nienawidzę Morgany, jest tak przesraną postacią.
No.
Eliska jest na bocie.
Uważaj, przeżyjesz to?
Ósmy level ma.
Ta, przeżyje. Bo uważajcie, bo teraz Eliska do was wchodzi, tu jest.
Okej.
Co dziwne, Renekton ma mniej last
I zmywamy się stąd.
Ej, pobijmy go?
hitów i większy level.
No bo on jest na solo linii.
Kurde. Jakby się nie ujawnił, moglibyśmy ją kombić, jakby AdiX trochę na dół zlazł.
Ruby for vigor.
O, Alisa jest tutaj.
Nie, teraz nie, AdiX uciekaj, bo nawet nie masz szóstki, nie ma sensu.
Zaraz mam za jednego last hita, czy tam dwa.
Topa, ja idę bronić.
With clarity.
Zejdę na dół.
No.
O, kradnie nam te.
O Boże, tak to szybko zrobili, że nawet beczki nie zdążyłem puścić.
Topa puszuje. Graj tam defa na bocie.
O, idzie do nas Renekton na plecy.
Idzie Renek do was, nie?
Z Eliską pewnie.
Opal for harmony.
O, czekaj, czekaj. Dwóch na dwóch.
No, jest już.
Ja też Jestem bliżej w sumie.
Dostał exhausta. O Boże, dwa razy odskoczył.
Dobra, ja bym się z tego wycofał.
Kurde.
To żeby narzekał.
Chociaż?
Kurde, bardzo się z nim zetkamy. A teamfight był nasz.
Nie, nie jest okej. Jest, jak dla mnie wygraliśmy tą wymianę. Bo ja mam
Ty...
Ta.
jeszcze 1000 plecaku.
Ogólnie wygraliśmy w teamfight, tylko że uciekli właśnie, no.
Renek strasznie uciekł. Morgana mi się odfleszowała, za szybko ulti puściłem.
Altar weźmy.
Ja many nie mam, Andy. Ja ci nie mogę pomóc. Praktycznie zero many. Ale jak masz tego exhausta, to ten Renek to mało robi.
Tak, tak. No i walą jak Zeusa, to nam nic nie zrobił.
Jakby ta Morgana się nie odfleszowała, to bym ją zabił, nie?
No, ta Morgana też mogła zginąć.
To odfleszowała spod mojego ulti.
Ale po... Renekton tylko podwójnie odskoczył, czy flashował też?
Ręką flashową.
Może...
Flesznął przed rybami.
Dobra. Nie wiem, ja się skupiam teraz na farmie, tak typowo. Biegam i farmię, nie biję się praktycznie.
No ja też mam dosyć wysoką farmę, mam 20 więcej od tej pani.
Niech Renekton to pusznie i ja to zgarnę. No, muszę dać. A potem dżungla. Bo oni grają defa bardzo, nie ma co tutaj ich szukać w ogóle.
Ja teraz mogę trochę bardziej pusznąć bota, bo zaraz ma 11. Ja mam dwa levele advantage nad Morganą, nie? Możemy coś porobić.
No to puszuj.
Opal for harmony.
Mam dwa razy mocniejsze ulti.
Gdzieś dżungla respi.
Ja szczególnie robię naszą dżunglę, nie? Tam staram się ją robić na dole.
A, okej. Ja biegnę topa zgarnąć i nie ma nikogo tutaj.
Ja mam 11, jakbyś AdiX chciał, to możemy ją zgarnąć.
Okej. Tylko że ona, wiesz, ma tarczkę, to on ma wyjebane mojego strony.
Ale to ja mogę ją zbić.
Dawaj może ręka, dawaj ręka, ręka, ręka.
Albo w sumie chodź na ręka.
O, już to...
Idę, idę, idę. Idę, idę.
Miniona walnął.
Dobra mi.
No patrzę za ziomek.
Moje.
Oho.
Dobra.
What? Mam elitkę. W ogóle ja rzuciłem tak te ulti, ja myślałem, że on... O Boże.
Ja flashem i autoatak walnąłem.
No. Ja tu już myślałem, że Vrecal tu killa zdobył.
Chodźcie topa push.
Okay.
A tu dupa.
Albo altar przejmij tą rivenką.
Dobra, top i potem altar.
Gems hold their edge.
Ja jestem trochę tankowny. A dobra, miniony przyszły.
Nie, nie bijmy się z nimi.
No nie.
No, nie mamy ultów, nikt, co...
Zdążymy altar?
Ta, we trójkę. Złożymy.
Ja nie wiem, czy stanie tutaj we trzech jest dobrym pomysłem.
Nie, bo to szybciej się przejmuje.
Szybciej się przejmuje.
A ktoś mówił, że się nie przejmuje szybciej.
Szybciej. No spójrz sobie na tą kreskę nawet.
Szybciej się przejmuje.
A to też tak kiedyś myślałem, ale tak spojrzałem chwilę, przyjrzałem się i szybciej się przejmuje.
O wiele szybciej. Dobra, ja się cofam po łódki.
100 golda im brakuje. Do Solari.
Ta Eliska w sumie nic nie robi.
Ta, ona w ogóle ma...
No jak nic nie stuna, to jest okej.
Level miała takie jak ja przez chwilę, a ja jestem supportem, co w ogóle siedzę. Latam po mapie. Idę po Solari. Garnę jeszcze expo.
Dobra. Nie ma bólu, tylko ta Morgana już zaczyna farmić jak dzika.
Nadal mam mało. A 40 dni ode mnie. A ja romuję na was, nie? Ona zostaje na bocie. Eliska tu jest, jakby co.
Opal for harmony. Brilliantly.
Trzeba uważać. Oni tu mogą wbić.
Tutaj jest Eliska.
Chodźcie może zrobimy tutaj takiego, wiecie, trapa.
To nam... Ja dzisiaj też robiłem trapa, to się zapomniałem, że mam Suncape'a. <laughs> Na spają to zabijam.
Chodź, chodź tutaj, chodź tak,
Altar sobie przejmują.
No okej.
żeby nas widzieli. A nie, bo altary tak już nie zdążymy. Oni pewnie zaraz tu przyjdą. Chodź Gragasem.
Dobra. Tylko my ich teraz nie widzimy, to jest lipa.
To teraz... No.
No ale zaraz zobaczymy, to teraz nas dostanie na ryj stuna.
Ty, oni by oddali nam tego pająka, serio? Dawajcie go zrobimy.
You face undead.
Zdążymy?
Oho.
Jest.
No, dobra, okej. Spadamy stąd. O, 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 o.
O kurde.
Dostał exhausta. O, na ulta mnie zdjął.
Naprawdę?
Fuck this.
Dobra, mam ją.
I macie pająka jeszcze.
Mamy pająka.
O, nice.
Okay.
To worth it.
Nie wyszło źle.
Jeszcze ten Renek mi uciekł, stary.
Wszyscy dokarmili nas skillami i dalej mam pająka.
Nie wierzę. Dobij.
A focus support to już mam 0,3, to za mnie hajsu.
No, to jest genialne.
Jakiś kurwa hajs za mnie nie mają bogaty.
O, jeszcze teraz mam tego buffa od pająka.
Zonia... W ogóle tu ta Sonia włączona trawa to jest tak świetny pomysł.
No.
Kupię sobie po raz pierwszy na tryki u Merkurki. Elise stun, Renekton stun, Morgana stun, i jakoś lubię mnie fokusować.
Szkoda, że ten Renek uciekł.
Mhm. Dobra, już żyję.
Ja bota wezmę.
For harmony.
Team has destroyed a turret.
Dobra, to już jest nasza gra, przynajmniej tak sądzę.
O, altar.
Nadzieję.
Akurat.
No nie. Smite, cholera.
A dziwne, że od razu nie poszli na Widmawa, bo to było takie skapowe.
No typowo, nie? Ja nie wiem, co oni zrobili.
A Renet poszedł odpuszować topa.
Ja myślałem, że oni już olali to. A tu boom, nagle wbiegają. No widać, że goldy, bo normalnie pobiegli tam od razu.
A może oni po prostu przewidzieli, że trapujemy.
A, że trap. Tak, to jest bardzo prawdopodobne.
Oszukali przeznaczenie. <clears throat> Elise robiła golemy.
With clarity.
Ja wjeżdżam z kampa z E. U, Marta. I możemy coś zrobić teraz.
Chodź nie no, trzeba z pushem cisnąć i jakoś ich zabić, żeby puszować turety.
Ruby for vigor.
Mamy buffa, więc można jeszcze chwilę powalczyć.
Mam altara.
Mamy dwa altary. To w ogóle mamy, wiecie.
Można ją zabić. AdiX.
Biegnę, biegnę, biegnę. Pewnie tu ktoś jest, tak.
O kurde.
Rzuć ulta pod siebie.
Nie mają nic. O kurde, beczka mi nie wybuchła.
Dobra.
So bad.
Ten jeszcze jak zahaczył tamtą.
No właśnie na to liczyłem, że ją walnę.
Pajak uciekł.
Kurde, nie zdążyłem mi beczki wybuchnąć. So bad.
Emerald for insight.
Zwaliłem, bo jakby ta mini beczka wybuchła, to bym...
O, markurki ma chłopak.
Walniesz go stunem, czy...
Dobra, GG.
Walłem już, ale...
Ale GG jest.
Znowu?
A, GG.
What the fuck? <laughs> A była wyrównana taka gierka na początku.
No.
I się bałem, że możemy to przegrać. A tu ja surrender. Okej, no problem. No dzięki za oglądanie. <laughs> Znowu jakaś szybka gierka, poddali się chłopaki. Została nam ostatnia piąta, zobaczymy. Jestem bardzo ciekaw, co w tej piątej grze dostaniemy. Mam nadzieję, że się podobało. Skomentujcie, jak wam się podobają takie filmiki. I do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.